Chłopak stał w mieszkaniu. Drzwi za nim zatrzasnęły się same. Telefon wciąż drżał w dłoni. Na ekranie kolejna wiadomość. Fajnie, że jesteś sam. Spojrzał w salon. Nic. Ale powietrze pachniało czymś znajomym, a jednocześnie obcym. Kolejny dźwięk z kuchni. Stukanie, metal, delikatne, powtarzające się. Chłopak podszedł powoli. Nie było nikogo, aż spojrzał na lodówkę. Drzwi lekko uchylone, a w środku jego własny telefon wyświetlający kolejną wiadomość. Teraz widzę wszystko. Chłopak odwrócił się nagle, ale mieszkanie było puste. Dźwięk kroków zbliżał się zza jego pleców. I wtedy telefon zadzwonił, wyświetlił numer. Jego własny. Chłopak zamarł, bo głos w słuchawce powiedział: Nie mogłeś uciec.